Siemano widzowie, z tej strony NUXXO. NUXXO, koszt openingu to jest 7 polskich złotych. Oczywiście ta cena jest Steamowa, tak? Steamowa, blele. Trzy autografy kandydatów i trzy pojemniki zwykłe kandydatów. Zapraszam was do pięknego dnia z openingiem. Czy dostaniemy coś dzisiaj bardzo zajebistego? W sensie Rio, okej, jest zajebiste, jest. To nie jest podważalne, nie da się tego podważyć. To jest zajebisty event i HC Brokat piękny, piękny. I trzeci, trzeci, ale głośno gierka jest, chyba za głośno. No, sorry. Sorry, panowie. No i co? Trzy autografy. No kurczę, uśmiecha się do mnie Art. Uff. Wow. Chłopie, jak to wygląda. Dumau, Lato, Try, Coldzera. Daj, daj. Daj złotą mi naklejkę, panie kolego. Albo holo. I ja cię kręcę. Czemu mi go nie dałeś? Ale i tak, Wini. Wini, dobry papier. Pozdro dla Winiego, jak to oglądasz. Pozdro Seta dla ciebie. Pozdro Cello dla ciebie. Jeśli to oglądacie, dajcie mi autograf IRL może jeszcze i. Dobra, trzeci autograf, autograf. Jest, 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 jest! Pięknie. Kolejny był Coldzera niedawno. Proszę, Try jest droższy, na pewno jest droższy. Sprawdzamy to. Try kosztuje tańszy, tańszy. No ale jesteśmy na plus. Wydaliśmy 7, mamy 10. That's good news, bro. Wini złotówkę kosztuje prawie. Co jest grane? Ale to jest różnica w ogóle, nie? No i mamy holo. Pięknie, pozdro i zdrówka. Pozdro.